Wielkopolskie Popołudnie z Radiem Poznań. Nauka zdalna w szkołach, proszę Państwa, według nowych zasad. Ministerstwo Edukacji wydało nowe zalecenia. Jakie to są zalecenia? O tym już teraz rozmawiam z naszym kolejnym gościem, a jest nim wicekurator Wielkopolskiego Kuratorium Oświaty Aleksandra Kuź. Dzień dobry, pani kurator, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór słuchaczom Radia Poznań.
Nim przejdziemy do rozmowy o nowych zasadach ogłoszonych przez Ministerstwo Edukacji w sprawie edukacji zdalnej, chciałbym poprosić o ocenę tej aktualnej sytuacji tutaj w wielkopolskich szkołach, czy nie wiem, czy macie Państwo też dane z przedszkoli, ile placówek jest na przymusowej kwarantannie, a może też macie dane dotyczące, ile dzieci jest zakażonych COVID-19?
Tak, regularnie analizujemy te dane, szczególnie teraz w okresie, kiedy mamy z czwartą falą pandemii do czynienia i jest coraz groźniej. Na 25 listopada 742 placówki i szkoły są w zawieszeniu zajęć. Z tym, że 35 placówek i szkół ma całkowite zdalne nauczanie, a pozostałe szkoły, to jest 21% w Wielkopolsce wszystkich taki hybrydowy, częściowy zdalny system.
Mhm. Czyli jeśli chodzi o całą Wielkopolskę, to jest około 20%, tak?
21% wszystkich szkół.
Mhm. Które są dotknięte problemem.
742 szkoły, placówki, w tym są i przedszkola, i szkoły, i placówki oświatowe.
Mhm. To jest jednak sporo więcej niż jak rozmawialiśmy choćby, nie wiem, rok temu, tak?
Tak, to prawda. To więcej właściwie każdego dnia ta liczba wzrasta o 100.
No to jest bardzo...
Już tak, jeszcze wczoraj mieliśmy 644 placówki zgłoszone jako pracujące w zawieszeniu, a dzisiaj już 742.
Mhm.
To jest różnica i oby się w którymś momencie zatrzymała ta tendencja.
Mhm. Pani kurator mówi pracujące w zawieszeniu, ale rozumiem, że pod tym mamy rozumieć, czyli na przykład nauczanie hybrydowe albo zdalne, tak?
Tak. Albo całkowite, dokładnie.
Mhm. Mhm.
To znaczy, że część szkół pracuje całkowicie w trybie zdalnym i w Wielkopolsce jest tych placówek 35 w tej chwili, a pozostałe 700 właściwie 10 pracuje w takim zróżnicowanym trybie.
Tak, Ministerstwo...
Część oddziałów klas stacjonarnie, część zdalnie.
Mhm. Pani kurator, Ministerstwo Edukacji i Nauki wydało nowe rekomendacje dotyczące właśnie nauki zdalnej. Na czym one polegają, czego dotyczą?
Tak, nie sądziłam, przyznam, że ten skromny, krótki komunikat, który umieściliśmy na stronach internetowych i w takim systemie wewnętrznej komunikacji PIKO, wywoła tyle takie zainteresowanie i tyle emocji.
No, być może przez tą rosnącą skalę szkół pracujących w tym trybie zdalnym, prawda?
Bo może tak. Uznaliśmy, że to jest dodatkowa możliwość, dodatkowe rozwiązanie dla dyrektora, który musi podejmować decyzje w sytuacjach pandemicznych i różnych sytuacjach organizacyjnych, a polega ona na tym, że jeżeli warunki kadrowe, lokalowe, techniczne w szkole pozwalają na to, aby umożliwić tym uczniom, którzy nie zostali skierowani przez sanepid na edukację, na kwarantannę czy na izolację, żeby umożliwić i zajęcia pozalekcyjne, i te obowiązkowe na terenie szkoły do realizowania.
Mhm. To jest główna jakby informacja z tych nowych zasad, tak?
To jest dokładnie, to nie jest obligatoryjne, to nie jest żadne zalecenie twarde, które egzekwujemy w oparciu o przepisy, tylko propozycja, możliwość dodatkowa. Decyzja należy, tak jak zwykle, do dyrektora, który jest odpowiedzialny za organizację.
No tak, tylko pani kurator zdaje sobie i pewnie państwo wszyscy zdajecie sobie też sprawę z tego, że rodzice, ci, którzy z kolei zaryzykowali, powiedzmy, tak, i zdecydowali się na szczepienie swoich dzieci, no mają wątpliwości, kiedy ich dziecko jest odsyłane na kwarantannę czy na izolację, ze względu na to, że na przykład w klasie wykryto jakiś przypadek dziecka z koronawirusem.
Tak. To prawda, że rodzice, którzy zaszczepili swoje dzieci i chronią przed zakażeniami, no, protestują, interweniują i twierdzą, że są zainteresowani tym, aby ich dziecko mogło już w trybie stacjonarnym się uczyć i odbywać zajęcia, a nie podporządkować jakiejś takiej odgórnej decyzji i być na zdalnym nauczaniu.
No właśnie, i co wtedy? Co wtedy może zrobić taki rodzic, kiedy nie zgadza się do końca z decyzją, jak rozumiem, dyrektora?
No,
No bo tutaj przed chwilą pani mówiła, że to jest ostatecznie decyzja dyrektora, tak? Czy jak to jest zorganizowane?
dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. Rozmawiałam też z sanepidem, z panią dyrektor i dopytywałam, jakie są zasady właściwie badania sytuacji takiego zagrożenia czy obecnego zakażenia na terenie szkoły.
Mhm.
I uzyskałam informację, że ważne jest przy podejmowaniu decyzji i opiniowaniu dalszego toku pracy to, czy i kto był w kontakcie z zakażonym czy z grupą zakażonych osób i które spośród osób związanych czy to z klasą, czy z oddziałem, które są zaszczepione i ma to wpływ na to, jakie osoby się kieruje na kwarantannę, a które kieruje na izolację.
Mhm.
Do dyrektora należy już decyzja, czy ta grupa, która nie jest skierowana na kwarantannę, nie jest skierowana na izolację, będzie mogła przy warunkach i tych technicznych, i kadrowych, i lokalowych, będzie mogła chodzić do szkoły, pomimo
Tak. Chodzić do szkoły po prostu. No tak, ale czy są takie przykłady, pani kurator, żeby dyrektorzy decydowali się na takie rozwiązanie, co pewnie jest też trudne dla nauczycieli, prawda, żeby z jednej strony prowadzić lekcje w klasie, a z drugiej strony prowadzić lekcje online dla tych, którzy są w domu i robić to jednocześnie.
pewnie tak.
No.
Ta rekomendacja pojawiła się niedawno, ale jestem przekonana, że nasze doświadczenia z pandemią, które trwają już właściwie 2 lata, pozwalają na to, żeby takie dostosowania, takie zindywidualizowane rozwiązania zastosować. Mamy w szkołach sprzęt multimedialny, komputerowy i tablice multimedialne, i kamery, i sprzęt komputerowy, i oprogramowania, które pozwalają na to, żeby na przykład nauczyciel mógł prowadzić zajęcia z grupą uczniów w sposób stacjonarny i jednocześnie transmitować i porozumiewać się poprzez Teamsa z tymi osobami czy z tymi uczniami, którzy są na zdalnej pracy.
Pytanie, czy kuratorium zna takie przypadki?
Jeszcze nie, ale powiem tak, ale mamy sami doświadczenia, że organizujemy i konferencje, i narady, i spotkania zdalne, i stacjonarne na dwa sposoby równocześnie.
Na dwa sposoby. Mhm.
W wielu szkołach są tablice multimedialne na przykład i Można na tablicach multimedialnych przy zastosowaniu rozwiązań takich technologicznych wyświetlać Teamsa na takiej tablicy i widzieć zarówno
Mhm. W klasie i w domu.
osoby w klasie i w domu.
Mhm. Jasne. No dobrze, no to
Można stosować tradycyjne, stare jeszcze sprzed roku czy miesięcy rozwiązania, jak przesyłanie materiałów elektronicznie, nagrywanie zajęć. No spróbujmy dać szansę tym uczniom, którzy są zaszczepieni, którzy nie są skierowani na kwarantannę i izolację, żeby no, wrócili do normalności.
niech ten apel będzie puentą tej rozmowy, pani kurator.
Tak, szczepmy się, jeszcze raz apeluję i no, wskazuję, że tak, dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Bardzo. No dzisiaj kolejna rekomendacja dla dzieci w wieku od 5 do 11 lat EMY, Europejskiej Agencji Leków. Bardzo dziękuję pani za rozmowę i za znaleziony czas.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dobrego wieczoru. Do usłyszenia. Wicekurator Wielkopolskiego Kuratorium Oświaty Aleksandra Kuź była gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.